Cześć, witajcie z tej strony Serbiquix i dzisiaj nagrywam sobie odcineczek z Null's Brawl. Dziś będziemy sobie wbijali różne zadymiarze. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodoba. Jeśli Wam się spodoba odcineczek, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie też subika na kanale, bo lecimy już po 20 subskrypcji, już dużo nam nie brakuje. No i lecimy. Już jesteśmy w gierce. Ogólnie ten przycisk ten tu muszę sobie trochę podnieść i ten tu. Dobra, z 4 zadymiarzy. Strefa jest tu, więc przydałoby się do jakiejś innej przejść. No już tu kampię, no bo takie. No powiedzmy sobie szczerze, za dużo ja to i tak nie gram. Dobra, 3 zadymiarzy. Ja tu muszę być drugi. Dobra, jestem drugi, teraz mogę iść. O, ho, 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 chłopie. Chłopie bogaty, chłopie bogaty. No się nie podaje bez walki, ale tu już definitywnie nie ma szans. On był dosyć... No miałem ulta. Gdyby on mnie teraz nie... O, już 20 ranga. Ogólnie mam już 3 na 25. I tu mam tu kogoś ostatnio wbiłem ostatnio chyba Bula. Bula i Shelly. I dziś może lećmy z kolejną 25 rangą. Możemy mieć trochę tego zielonego koloru na koncie. Wtedy jak już będziemy mieli tam trochę jeszcze więcej tych zadymiarzy na 25 rangach, to wtedy już będziemy wbijali tych innych, czyli tych tam, których jeszcze nie ma wbite. Aha, to fajnie. I ta gra tyle na to zabiera. Pożerać gigabajt. No niech walnie jeszcze raz. Siema typie. No patrz, ja typa popchnąłem i on zaczął jeszcze uciekać. Dobra, idę od tego typa. I co ma za Star Power? Nie spojrzałem się na Star Powery. Dobra, tu jest za dużo typa, to się nie ma co bić. Z tamtymi na pewno nie mamy szans. To są dwie B. Naprawdę? Dwie B. Nie no. Ja se stąd idę, chłopie. Chłopie. Mogę mieć na szybsze chodzenie, ale kurde, no zapomniałem się spojrzeć, jak mam. Dobra, my idziemy tu, dopóki nikt nas nie widzi. Ten Atomiko nas widział.
Zawiesił mnie. No ja... Naprawdę? Dobra, plus 40. Nieźle, nieźle. Jest właśnie bardzo dobrze. Bo powoli, powoli, ale lecimy do góry, lecimy do góry. Nie jesteśmy jakoś mega słabi. Więc jest już bardzo dobrze. Dobry wynik mamy. Więc mam nadzieję, że dosyć dobrze nam pójdzie w tym odcinku. No, teraz trzeba znowu. I trzeba czekać. Kiedyś tak nie było na tych, że klikałeś po prostu i od razu ci już miałeś grę. A teraz się tak zaczęło znowu robić. Więc trzeba czekać, trzeba czekać. Trzeba czekać, powoli trzeba czekać, ale... No, naprawdę? To jest głupie w tym, no jakiś tam serwer, coś tam. Nie rozumiem, po co to w ogóle wyszukiwanie jest? Co tak... A i tak są ludzie znaleźli, bo jest 10 na 10 napisane. Więc nie rozumiem tego. Już myślałam, że nie, że oni już musieli już jeszcze jeden raz czekać. Czy tam jest Tara? A nie, tam jest Mortis. Czemu ja czasami idę do tyłu, nie mam pojęcia. Bierzemy tam tę skrzynię. Ej, widzieliście to? Moja Bibi się nie zamachnęła, a skrzynkę straciła na HP. Dobra, Trevor. O! Był ten, ale nie było tego takiego na ziemi, widać, wiecie pewnie o co. Tam ktoś jest. Tam. Tam. No znowu jeszcze tego Star Powera nie zmienię. No tam ktoś jest znowu. Dobra, tam są na dole dwie skrzynie. A czy tu ktoś jest? Dobra, to jest Tara. Takie teamy to są. Dzięki za cuba. Dobra, i czy ten typo tu ultem walnie? Dobra, ten typ odszedł. Można to wziąć. Dobra, jesteśmy na 8 Power Cubesach. Pewnie Mortis tam był, a on by i tak z nami nie miał szans. Dobra, tam jest jakiś Rico. Ja na niego nie szedł, jak on ma ulta. Czy on... Aha. Zawiesiło mnie.
Dobra, zadymiarzy. Logo. Jezu, no przecież normalnie teraz wchodziłem przed chwilą. I jestem zgnięty na pewno. Ja nie mogę. Jezu, ta gra jest tak głupia pod tym względem. To jest naprawdę minus tej gry i to mega duży. Kiedyś się po prostu 500 razy klikało w guzik, aż zacząłeś grę, a nie było jakaś aktualizacja i teraz trzeba czekać te 20 sekund. A wtedy chyba 7 czy tam do 10 klików zrobiłeś ten przycisk i już ci grało od razu. No. A teraz to trzeba jakieś cuda robić. Aha, to fajnie. Jezus Maria. No i widzicie? Porażka teraz, jakbym ja nie wiedział. Co? Od kiedy ja miałem na 25? Ej. Ja przed chwilą miałem na mniejszej randze. Co? Co się stało? Co? Zaprosimy sobie tego typa. Ale zagrajmy sobie dół. I o co chodziło? Czemu ja miałem wcześniej na mniejszej? Nie kumam tej gry. Ale o co tam chodzi, jak ja miałem wcześniej na niższej randze? A teraz mam ją na... Dobra, nie wiem. To jakieś powiadomienie tam przyszło. Dostaniemy sobie. Albo jednak nie. Dobra, mamy dosyć dobrego. Siema, typie. Dobra, tam jest jakiś team. Mhm, to fajnie używa tego. No tu mnie ktoś do... Co tu się w ogóle na... Co się w ogóle dzieje? Dobrze, mam ten gadżet, że chociaż mnie to trochę podleczyło. Jezu, co tu się w ogóle dzieje? Jezu, ja stąd idę. No ja nie mogę, pierdzielony internet. I pewnie już jestem zginięty. No. Naprawdę? Przecież to się nic nie dzieje. Ja mam tak mega dobry internet, a kurde, z gównianą Nulls i ja jakiś jeszcze tam tak samo raz jest jakiś... Ja nie mogę. Mnie to wnerwia. A teraz nagle internet jest zawsze słaby. Nie no, ja nie mogę.
0 sekund, a się nie ładuje. Dobra, ładuje się jednak. Aha. Jak internetu nie ma. Typy, ja mam najlepszy prawie internet z klasy. Nawet śladu na ziemi nie został, no teraz to. Idź się muszę. Nie mogę! No nie mogę, nie mógł tej jednej sekundy poczekać. Ja nie mogę. Ten gra czy nie gra, nie gra. Jezu. Ja nie mogę. 10 minut odcinka i nic prawie nie zrobione. Już myślałam, że się nie załaduje.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ja tam nie idę, nigdzie nie chcę się iść, niech typo się sam idzie. Ja wolę sobie splusować pucharki, niż se zminusować. To ciotaczu. Myślisz, że pójdę za tobą? Nie idę, bo zaraz nas zabiją. Chłopy, co masz na drugiej randze i co sobie myślisz, że możesz sobie chodzić? No już nie żyje. Serio? On go zabił i on go zabił. Teraz to w ogóle fajnie. Naprawdę, bardzo fajnie się gra. Przyjąłem taki dobry net, a jakaś gówniana gra, w której nie mam. I co to da mu, panie Wido? Co by nie widy, kurde. Typo, dobra, już typo nie żyje, nie ma co pytać. Dobra, tam się typy nawalają, niech się nawalają. Ja sobie na Ezie pójdę tu. Zawsze stać najlepiej przy strefie. Aha, zawiesiło mnie. No co za szajs. Ja pier... Taki dobry net to teraz, kurde. I znowu ten sam typ go zabił. 4 teamy, gdzie to są 4 teamy? Zaraz będę strefę z drugiej strony jeszcze widział.
Dobra, typie, chodź. A nie, z tej strony jest jeszcze trochę. No, naprawdę, typie. Mądry typcio. Dobra. Jest, wielkie starcie mamy. No i tak tego nie wygramy, ale no chociaż będziemy mieli splusowane pucharki. No mówię, wiedziałem, że tak będzie. Ale chociaż coś będzie na plusie. Oni myślą, że to on XD. Plus 80, no tak pewno. Ten typ w ogóle sobie tam coś ćwiczy, nie wiem co on ćwiczy, kung fu, kurde. To powinni być ludzie u góry napisane, a nie ma napisane. Ja nie mogę. No teraz dopiero. Jakie to Nulls potrafi być wkurzające. Naprawdę. To potrafi tak mega wkurzyć. To się czeka i czeka. No ja nie mogę. Teraz będę kampił, po prostu będę miał plus 95 pucharków. No graj, Januszu. Wolę, żeby tu chociaż mniejsze dawali, a nie trzeba było czekać. Bo już tu dwie walki zagrał. Ja raz Jessie czekałem 4 razy. Tak to wkurzyć potrafi, że ja nie mogę. Co za typo? Jak nie lubię takich typów, co mają cheaty i wszystko widzą. Oni na pewno nie mają cheatów. A ciekawe, czy są cheaty do Brawl Stars. Jeśli wiecie, czy są cheaty do Brawl Stars, napiszcie w komentarzu. Dobra, ja nie wiem, czy ten typ mnie widziałem. Chyba nie. On i tak zaraz pewnie leży. Ktoś tam jest na 6. To jest prawdziwy ten, co do mnie tu szedł, bo on by szedł ogólnie od razu do mnie. Ślady już Leona znikły. Dobra, 7 zadymiarzy. I tam na dole kogoś widziałem i właśnie nie wiem, czy tam... Dobra, ja tam idę. Dobra, tam widzę jakiegoś. Tu widzę jakiegoś, dobra, tego byśmy mogli zabić, ale byśmy go i tak nie dali rady zabić. Co za chłop? Co za kamp? Te typy się zaraz w ogóle dwa pozabijają. Nie wiem czemu, ale strefa jest coraz bliżej. Znaczy wiem czemu. A ja tu... A tych zadymiarzy tu jest trochę coś dużo.
Teraz musi być plus 95. Dobra. Wszyscy mnie już widzą. Dobra, te typy się steamowały. A pewnie jak ja odejdę, to się od razu już zabiją. Dobra, ale mamy gadżet, mamy gadżet. Nie typie, nie. Team, team, team. Team, team typy. Team, team. Tamte typy się chyba steamowały. Ja nie mogę. No i patrzcie, i będą sobie tak grali i ten jeden kogoś zabijesz. Dwa typy. Ty grasz, chłopie. Ole zielona. Siemka nagery ewy an. Dyc. Dobra, to od razu zmienimy. Kiedy odcinek, chłop się pyta. No. No typie. Aha, to mnie teraz zawiesiło. Ja nie mogę, gówniany Nuls. No kurde, klikam 200 tysięcy razy na minutę. Fajnie, naprawdę. No. Dobra, jesteśmy. Było cięcie. Grasz, chłopie? Co piszesz, graj. Co piszesz, chłopie? Jezu, oni tak mega długo piszą. Napisz osiemka na przykład. Co napisał? Aha, gramy na zbieranie. No nie, dobra, gramy. Będziemy czekali i czekali, a tylko w tym odcinku wbijemy chyba jedną rangę może. Bo na której my ją mieliśmy? Mieliśmy ją na 23 albo 4. O, gramy, dobra. Dobra, ja to chcę kampić, bo ja to chcę jakoś tu ugrać. No patrzcie, chciałem się zamachnąć, a typo mi sprzed nosa. No ja szybko chodzę. Dobre na uciekanie. Ile leonów? Coś mi to nie gra z tymi leonami. Tak XD, ale to, żebym ich porobił. Dobra, mam 7 cubów. Tak w zasadzie to mam 8 cubów.
Mam przyspieszone chodzenie, więc... Znowu mnie zawiesiło! Dobra, gdzie się... Dobra, już mnie odwiesiło. Jeny Maryja. Do strefy, chłopie. Gdzie on go zdążył zawiesić? Do strefy wepchnąć. O, siema, typie. Jak chłop nie trafi? Ślepotka, chłopie. Co te typy mają za słabe działko? Przecież to działko mnie w życiu nie da. I ten chłop by mógł nas zabić. Członek drużyny nie żyje? Dobra, ja bym tam podszedł, ale... No, niby jestem dosyć dobrym teamem. Dobra, tamten typ jest w strefie. My się leczymy. Chodź tu, typio. No dobra, typie, porób ją. No nie, nie porobi. Czemu on tak mało HP miał? Dobra, mi też wystarczy, chłopie, 80 pucharków. Trzeba było pierw ją zabić. Aha, to fajnie mnie dobili. Dobra, mamy Bibi. Zmienimy sobie, kogo by tu wbijać. Właśnie taki trochę dylemat. Chwilę. Tą legendę. Tą. Tą. Co tu jest? Dobra, niech będzie to. Dobra, to nic nie ma. Dobra, gramy. Gramy dalej. To będzie pewnie ostatnia walka, ludzie. Ostatnia walka. I sobie czekamy i czekamy. Nadal czekamy. O, już jest gra. Aha. Jak muzyczka tylko za... Czemu oni zawsze to próbują robić? To nie widziałem, że to się komuś... Nie widziałem, że to się komuś udało. O, i to... I tu nigdy na ten drugi nie podskakuję. Dobra, tam się trochę wybroniłem. Dobra, tu są tyle teamów.
Zawiesiło mnie! To fajnie mnie zawiesiło. No po co on to robi? Tylko tu i tu rzuca. No i co? Nikomu się to nie udaje. XD. Wszyscy to próbują robić, a nikomu się to nie udaje. XD. Co ten Leon? Co ten Leon? Trzeba pierw jedną zabić. XD, typiara sama do strefy wyleciała. Więc to na Ezie. Dobra. Dosyć dobra walka. Tu. Dobra, puszczamy Leona. Leonardo idzie. Co za typo? Co za typo? Czemu on się leczy zamiast go dobić? On się bawi, typo. Ten Dynamike zaraz wleci, już po nas jest. No i teraz chodzi tak przestrasznie. No i teraz już tu w tej chwili nie ma szans. No on ma niby mało HP, a co to mi da? No, aby było ten, jak on by go od razu dobił. A nie tak nie się. Dobra, jest plus 80. Dobra, ludziska, w tym odcinku to było na tyle. A, jeszcze mój klub, dobra, to macie klub Ludki Plus. Dobra, ludziska, w tym odcineczku to było już na tyle. Ja się z wami żegnam. Elo!